Z tymi seniorami to jest tak. Ja mam zaprzyjaźnionego takiego chłopca, bardzo bystrego, który celebrował swoje szóste urodziny. Ja mówię, a czym chciałbyś być? On mówi, ja, a szos-, szes-, sześciolatek odpowiada, jak byłem młody, <laughs> chciałem być seniorem zawodowo, <laughs> jak moja babcia. No mówię, ale teraz też chcę, bo już jestem starszy, prawda, teraz jest starszy, to, to chcę być też i seniorem, ale i pasażerem też <laughs> zawodowo.
Pasażerem.
Tak, tak, także takie są marzenia.
<laughs> To fantastyczne w ogóle.
Natomiast na moje koncerty przychodzi bardzo dużo y, młodych y, przy, chłopców. No i jeden to przyszedł, ja mówię, gdyby ja cię gdzieś widziałam. Tak, ja już jestem piąty raz na <laughs> pani koncercie. Tak.
A ciekawe, co mówią, co ich tutaj przyciąga.
No przede wszystkim ja śpiewam dużo y, wierszy, dużo jest poezji w tym. I widocznie no, młodzi ludzie są tacy, że poezja jest im bliska bardzo. No, no tak, to.
Jest dla nich ważna, tak. Ale jeszcze o tych seniorów chciałam zapytać, bo pani też stwarza takie wydarzenia, jak na przykład modowe dziedzictwo.